Cześć! Witam Was bardzo gorąco. W dzisiejszym odcinku jak zwykle rządzi zabawa, ponieważ pokażę, w jaki sposób w zabawie, w ruchu można uczyć dzieci czytać, a więc będzie mnóstwo sylabowych zabaw. Wiem, że bardzo czekacie na ten odcinek, bo kiedy na Facebooku zapytałam Was, czy temat Was w ogóle interesuje, niemal czterysta osób powiedziało głośne tak. No więc dzisiaj pokażę, w jaki sposób ja bawię się z dziećmi. Te zabawy, które dziś zaprezentuję, wykorzystacie podczas zajęć grupowych, a przy pewnych modyfikacjach także podczas zajęć indywidualnych czy zabaw z dzieckiem w domu. Ale, ale to dopiero przedsmak tego, co będzie się działo w niedalekiej przyszłości, ponieważ już właśnie opracowuję skrypt, w którym opiszę ponad dwadzieścia sylabowych zabaw. Do tego będzie webinar, w którym nie tylko opowiem, jak bawię się z dziećmi, ale również pokażę zdjęcia i filmiki z moich zajęć. A więc jeśli klimat i sposób uczenia czytania przez ruch, przez zabawę jest Ci bliski, już dziś serdecznie zapraszam Cię na ten webinar. A tymczasem przygotuj packi na muchy, pisaki, piłkę, taśmę malarską i możemy zaczynać. Nazywam się Katarzyna Matyasik, jestem neurologopedą, specjalistą wczesnej logopedii klinicznej oraz pedagogiem specjalnym. Pracuję z dziećmi z zaburzeniami mowy, a także z dziećmi z trudnościami szkolnymi, w tym dysleksją. Dzisiaj podzielę się własnymi pomysłami z mojej praktyki. Zanim przejdę do omawiania poszczególnych zabaw, dodam, że dzisiejszy odcinek nie jest poświęcony metodyce wprowadzania poszczególnych sylab podczas nauki czytania i pisania. Czyli nie będzie o tym, od jakich liter rozpocząć, jaki czas poświęcić na utrwalanie poszczególnych sylab. Tu odwołuję się do Waszej wiedzy, bądź możecie skorzystać z metodyki innych metod, na przykład metody krakowskiej. Dzisiaj chcę Wam pokazać zabawy, które mają dość uniwersalny charakter i wykorzystacie je na różnych etapach nauki czytania. A więc jeśli jesteście na etapie utrwalania liter, to w zabawie wykorzystajcie litery. Jeżeli uczycie dzieci czytać sylaby otwarte, czyli takie, które składają się ze spółgłoski i samogłoski, to w zabawach użyjcie właśnie tych sylab. To samo jeśli jesteście na etapie wyrazu. A zatem mam nadzieję, że dzisiejsze zabawy będą Wam służyły dość długo na każdym etapie uczenia, dzięki temu, że mają właśnie taki generalny, uniwersalny charakter. Zabawy, o których będzie mowa za chwilę, nie wymagają specjalistycznych pomocy. Przygotujecie je też dość szybko, ponieważ wiem, co to znaczy, kiedy trzeba dość długo przygotowywać się do poszczególnych zajęć. Mam nadzieję, że dzięki temu ten czas przygotowania ulegnie skróceniu, a zabawa mimo wszystko będzie bardzo, bardzo fajna.
Zabawa numer jeden świetnie sprawdzi się w większej grupie. Można ją wykorzystać jako zabawę aktywizującą w trakcie lekcji albo na początek, żeby się ze sobą na przykład przywitać. Do zabawy potrzebujesz jedynie karteczki samoprzylepne albo taśmę malarską. Ja wolę taśmę, ponieważ lepiej się przykleja, oraz pisaki. Teraz na karteczkach czy na taśmie malarskiej napisz sylaby. Te sylaby powinny być różne, ale zrób tak, żeby kilkoro dzieci w całej klasie czy grupie miało podobną sylabę. Przyklej sylabę na klatce piersiowej każdego dziecka. I teraz dzieci spacerują po sali i muszą odszukać osoby, które mają takie same sylaby. Kiedy znajdą drugą osobę, która ma taką samą sylabę, podchodzą do niej, podskakują do góry, przybijają sobie piątki i wykrzykują sylabę, czyli w tym przypadku będzie ma. Jeżeli zrobią to równocześnie, mogą się połączyć w parę i szukają innych osób należących do ich grupy, czyli mających taką samą sylabę. Jeżeli skoczą nierówno, krzykną nierówno, nie mogą się połączyć, tylko spacerują dalej, wracają i próbują krzyknąć jeszcze raz. Zabawa kończy się wtedy, kiedy dzieci wszystkie odnajdą swoje grupy. Jeżeli mamy grupę dwudziestoosobową, możemy podzielić je na mniejsze podgrupy, tak żeby na przykład były cztery osoby w podgrupie, a więc będą cztery osoby będą miały sylabę ma, cztery osoby sylabę pa, cztery osoby sylabę wa i tak dalej. Jeżeli jesteście na etapie utrwalania liter, zamiast sylaby wpiszcie litery. Mogą to być też proste wyrazy. Jest to bardzo fajna zabawa, aktywizująca, wyzwalająca pozytywne emocje. Kolejną zabawę możemy roboczo nazwać Słuchaj i czytaj. Do zabawy potrzebujesz nagrane dźwięki z otoczenia. Mogą to być odgłosy zwierząt, mogą to być odgłosy na przykład jadącego auta, czy klaksonu auta, padającego deszczu, kapiącej wody, kukułki i tak dalej. Takie dźwięki znajdziesz na gotowych płytach dołączonych do pomocy edukacyjnych, którym celem jest właśnie stymulacja słuchowa, rozpoznawanie odgłosów z otoczenia, ale bazę znajdziesz też w internecie, na kanale YouTube. Co potrzebujemy? Potrzebujemy również taśmy malarskiej, na której na małych kawałkach napiszemy sylaby odpowiadające dźwiękom, które będziemy dzieciom puszczać. A więc napiszemy, jeżeli są to odgłosy zwierząt, me, mu, be, ko, jako kura, koko, kuku, jako kukułka. Tymi małymi karteczkami oklejamy całą podłogę. Jeżeli jesteśmy na etapie czytania wyrazów trzyliterowych, to będzie to kap, może być bip jako dźwięk e, klaksonu auta. I kiedy ta podłoga już jest oklejona, przystępujemy do zabawy. Włączamy jakiś dźwięk, na przykład dźwięk kukułki. Wówczas dzieci muszą skakać tylko po karteczkach, gdzie jest napisane kuku.
Tych karteczek, widzicie, musi być sporo, tak by dzieci mogły po nich skakać, przeskakiwać z jednego kuku na drugie kuku i tak dalej. Mo- rozumiem, że może być to trudne dla dość licznej grupy, wówczas możemy zorganizować to troszkę inaczej, zrobić takie strefy, czyli jedna strefa, gdzie jest sylaba Q, w innej części sali sylaba M i w związku z tym dzieci, słysząc odgłos, nie skaczą po karteczkach, tylko biegną do odpowiedniej sylaby w sali. Można to zaznaczyć szarfami. Jest to też taki dobry sposób na to, żeby nie stygmatyzować dzieci, które odrobinę gorzej radzą sobie z czytaniem. Będą po prostu patrzyły, gdzie biegną inne dzieci i w ten sposób też się nauczą. Jest to bardzo fajna zabawa, która dość mocno angażuje dzieci ruchowo. Sprawdziłam ją, dzieci ją bardzo, bardzo lubią. Polecam. A teraz seria zabaw z piłką. Pierwsza zabawa jest bardzo prosta. Przyczep każdemu dziecku karteczkę z napisaną sylabą. Karteczkę przyklej na ręce, tak by dziecko mogło za każdym razem sobie spojrzeć i odczytać, a więc sylaba musi być w jego stronę, czyli nie przyklejamy na klatce piersiowej. Dzieci stoją w kręgu, my stoimy na środku, wykrzykujemy jakąś sylabę i dziecko, które ma tę sylabę, podbiega i łapie piłkę. A więc widzicie, że każde dziecko musi mieć inną sylabę. Jeżeli to są jesteśmy na etapie uczenia liter, to piszemy litery, jeżeli wyrazów, to wyrazy. Poprzestańmy jednak na razie na sylabach. Możemy wprowadzić element rywalizacji, czyli wykrzykujemy dwie sylaby i dzieci, które właśnie mają te sylaby na ręce, podbiegają i łapią piłkę, ścigają się. Możemy w tej zabawie również rozwijać analizę słuchową, czyli dzielenie słów na sylaby. Możemy krzyknąć jakieś sło-, jakieś słowo, na przykład koty, i dzieci, które mają sylaby, które usłyszymy w tym słowie, wybiegają po piłkę, czyli w tym przypadku wybiega dziecko, które ma sylabę ko oraz sylabę ty. Jest to bardzo fajna zabawa, lubię się w nią bawić, dzieci także ją lubią, bardzo polecam. Innym wariantem poprzedniej zabawy, dość mocno rozwijającym funkcje słuchowe w zakresie analizy słuchowej, jest taka zabawa, kiedy podrzucamy piłkę i krzyczymy jakieś słowo i wybiega po piłkę dziecko, które ma sylabę zaczynającą dane słowo. A więc ja, mając sylabę pa, mogłabym wybiec wtedy, kiedy ktoś krzyknie parasol, panda, pajac i tak dalej. Możemy też umówić się z dziećmi, że wybiegamy wtedy, kiedy nasza sylaba jest na końcu słowa albo w środku Tutaj wariantów jest bardzo, bardzo dużo. To samo możemy zrobić z literami. Inna zabawa piłką polega na tym, że rzucam piłkę bezpośrednio do dziecka i wymawiam jakąś sylabę. Jeśli sylaba, którą powiedziałam, zgadza się z tym, co dziecko ma na ręce, dziecko łapie piłkę. Jeśli jednak powiem jakąś inną sylabę, dziecko nie może złapać piłki. Piłka ma się odbić od brzucha, od klatki piersiowej, od kolan. Nie wolno piłki złapać. Jest to też bardzo ciekawa, prosta zabawa, która nie wymaga specjalnego przygotowania, a możemy ją zrobić na przykład w trakcie lekcji, żeby dzieci trochę rozruszać. Zabawa, o której teraz powiem, świetnie rozwija pamięć. Do zabawy potrzebujesz karteczki z sylabami. Do każdej sylaby przypisz jakiś ruch. Na przykład Q będzie oznaczało podskok, a na przykład lo będzie oznaczało klaśnięcie. Ma przysiad. I co robimy? Pokazujemy dzieciom sylabę, odczytujemy ją na głos, a dziecko, dzieci, cała grupa muszą wykonać umówiony wcześniej ruch. A więc jak pokażę Q, muszą podskoczyć. I w ten sposób mieszam sobie te sylaby, pokazuję je w różnej kolejności i dzieciaki muszą je e, odtwarzać za pomocą umówionych wcześniej ruchów. Można kichać, można drapać się po głowie, robić obroty, jaskółki. Myślę, że już pewnie wpadliście na to, jak można wspaniale za pomocą ruchu napisać jakiś wyraz, czyli zakodować go. Czyli jak na przykład dziecko podskoczy i zrobi przysiad, to inne dzieci muszą rozszyfrować, jaki to był wyraz i zapisać go za pomocą sylab. O, pac! O, pac! Czy już wiecie, na czym będzie polegała kolejna zabawa? Zabawa jest już dosyć znana, ale chcę o niej powiedzieć, ponieważ dzieci ją bardzo lubią, a może są tu osoby, które jeszcze o niej nie słyszały. Będziemy polować na muchy. Każde dziecko musi mieć swoją packę. Musimy muchy wcześniej przygotować. Muchy to mogą być po prostu karteczki samoprzylepne, którymi oklejamy salę, podłogę, ściany. Możemy też muchy zrobić z wyciętych karteczek z napisanymi sylabami, które zawiesimy za pomocą sznurków, przyczepimy do sufitu, do lamp. No to już wymaga na pewno większego zaangażowania z naszej strony. Można gotowe szablony much na pewno też znaleźć w internecie. I zabawa jest prosta. Na każdej muszce musi być sylaba. Kiedy wykrzykuję jakąś sylabę, wszystkie dzieci muszą pacnąć właśnie muchy z daną sylabą. Ja stosuję taki wariant, że oklejam blat stołu folią spożywczą i na folii piszę różne sylaby. Dzieci stoją przed stołem, kiedy krzyknę jakąś sylabę, dzieci muszą ją pacnąć. Oczywiście możemy wprowadzić element rywalizacji, kto pacnie pierwszy. Możemy też krzyknąć jakieś słowo i dzieci wtedy uderzają sylaby składające się na dany wyraz. Dzieci bardzo lubią tę zabawę, jest przy tym bardzo dużo śmiechu. Spróbujcie, zobaczycie, że jest, będzie naprawdę świetnie. Pomysłów na uczenie czytania poprzez ruch i zabawę mam bardzo dużo. Bawię się z dziećmi chustą klanzy, szpatułkami laryngologicznymi, kauczukami, kubeczkami. Tych pomysłów mam naprawdę jeszcze bardzo, bardzo dużo. Jeżeli taki klimat uczenia się jest Ci bardzo bliski i zainspirowałam Cię dzisiaj i masz ochotę na więcej, koniecznie y, czekaj na skrypt oraz webinar. Najlepiej zasubskrybuj kanał bądź y, polub mój profil na Facebooku Katarzyna Matyasik. Wtedy na pewno ten temat Cię nie ominie, nie przeoczysz. A tymczasem życzę Wam cudownych wakacji, bo to już ostatni odcinek przedwakacyjny. Dziękuję Wam bardzo za ten cały rok, za wiele pozytywnych komentarzy. Mam nadzieję, że te filmy wzbogaciły Waszą pracę. No, po tym, co piszecie do mnie, myślę, że właśnie tak jest. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, życzę Wam cudownych wakacji, a skrypt i webinar pojawią się jeszcze przed początkiem roku szkolnego, więc będzie to super materiał, żeby naprawdę w zabawie rozpocząć kolejny rok szkolny. A tymczasem trzymajcie się, buziaczki!